Dzień dobry, witamy w salonie samochodowym Auto Strefa. Dziś mam do zaprezentowania Państwu jedno z naszych aut dostępnych od ręki, jakim jest Hyundai Kona w najbogatszej wersji wyposażeniowej N-Line. Auto pochodzi z naszego włocławskiego salonu, jest od pierwszego właściciela i zostało wyprodukowane w 2021 roku. Do tej pory ma przejechane nieco ponad 33 tysiące kilometrów. Dzięki swojemu czerwonemu kolorowi z czarnym dachem i 18-calowymi felgami auto wydaje się bardziej sportowe. Nasza Kona pod maską posiada silnik benzynowy 1.6 TGDI 198 koni. Sprzęgnięty jest 7-stopniową dwusprzęgłową skrzynią automatyczną. Maksymalny moment obrotowy to 265 Nm. Długookresowe spalanie podane z komputera pokładowego to 7,2 litra. Dodatkowo nasza Kona posiada gwarancję producenta do 2026 roku. Nasza Kona posiada bagażnik o pojemności 374 litrów. Po złożeniu drugiego rzędu foteli uzyskujemy dostęp do 1156 litrów. W bagażniku znajdziemy na przykład głośnik basowy, jak również haczyk na powieszenie zakupów. Pod podłogą, która jest podnoszona, znajdziemy trójkąt, zestaw naprawczy oraz dojazdowe koło zapasowe, o które zostało wzbogacone auto przez poprzedniego właściciela. Prezentację auta z zewnątrz mamy już za sobą, dlatego zapraszam na fotel obok, żebyśmy wspólnie zobaczyli, jakie bogate wyposażenie ma nasza Kona w środku. Witam Państwa we wnętrzu naszej Kony. Rozsiądźcie się wygodnie, a ja z chęcią przedstawię, co nasze auto ma w środku. Standardowo na drzwiach po stronie kierowcy znajdziemy sterowanie lusterek bocznych i sterowanie szyb zarówno przednich, jak i tylnych. Kierowca ma też łatwy dostęp do aktywacji i dezaktywacji asystenta pasa ruchu i asystenta zjazdu ze wzniesienia. Kierownica wielofunkcyjna obszyta skórą, na niej mamy dostęp do sterowania głosowego, do tempomatu czy do sterowania naszym ekranem pokładowym. Ekran pokładowy około 12-calowy, a na nim cyfrowe zegary. Około 12-calowy jest też ekran usytuowany na środku naszego kokpitu. Na nim mamy możliwość nawigacji fabrycznej, mamy też łączność z naszym telefonem i system BlueLink, dzięki któremu będąc w domu możemy na przykład odpalić sobie nasze auto. Dalej znajdziemy jednostrefową klimatyzację automatyczną. Pod klimatyzacją jedno wejście USB i dwa gniazdka do naszej ładowarki. Przy gałce zmiany biegów automatycznej skrzyni znajdziemy pokrętło do zmiany trybów jazdy Eco, Normal i Sport. Mamy tutaj podgrzewanie foteli, podgrzewanie kierownicy, system start-stop, czujniki parkowania oraz kamerę, którą możemy sobie z łatwością w każdym momencie włączyć. Dwa cup holdery, i schowek oraz przez poprzedniego właściciela założona blokada skrzyni biegów. Mam nadzieję, że nasza Kona przypadła Państwu do gustu, tak jak i mi, dlatego zapraszam do zobaczenia jej na żywo oraz odbycia jazdy próbnej. Auto znajduje się na ulicy Toruńskiej 85 we Włocławku. Jesteśmy otwarci od poniedziałku do piątku w godzinach 7:30-17 oraz w sobotę od godziny 8 do godziny 13. Zapraszam do zobaczenia naszych wszystkich nowości na Facebooku Hyundai Promise Włocławek oraz do odwiedzenia salonu aut nowych Hyundai'a na ulicy Aleja Jana Pawła II 19A. Jeszcze raz zapraszam i dziękuję.